W świecie, gdzie promuje się szukanie egoistycznego zadowolenia, tracimy wstręt i opór do zła, a także zdolność do ofiary. Dotyczy to także powszechnie obecnej nieskromności i demoralizacji. Zbawiciel mówi o tym związku przyczynowo-skutkowym. Ponieważ wzmoże się nieprawość, oziębnie miłość wielu. Koniec cytatu. Abyśmy więc nie oziębli, trzeba przyjąć się Jego wezwaniem. Czuwajcie więc i módlcie się w każdym czasie. Szczególny przykład mamy u świętego Ojca Pio, który pewnej młodej kobiecie po udzieleniu rozgrzeszenia powiedział: musisz pogrążyć się w ciszy modlitwy, w ten sposób zachowasz swoje małżeństwo. Koniec cytatu. Kobieta była zdziwiona, ponieważ ona nie miała żadnych problemów w małżeństwie. Jednak po dłuższym czasie pojawiły się duże problemy. Na szczęście była na to przygotowana, idąc za pouczeniem ojca, i ocaliła małżeństwo. Rada świętego Ojca Pio dotyczy każdej relacji z osobą, do której Duch Święty nas powołuje. Trzeba przesunąć akcent z myślenia i przywiązania do swoich przeżyć na modlitwę, zwłaszcza różańcową, szczególnie nowennę pompejańską, zanurzając całą sprawę w boskich ranach Jezusa i niepokalanym sercu Maryi i wiernie trwać przy tej osobie w dostępny nam sposób, a Duch Święty da światło i moc, aby przeprowadzić swój zamysł. Oczywiście pamiętamy, że modlitwa przynosi łaskę, ale jej boskim źródłem jest Eucharystia, bo jest to sam Bóg człowiek, ofiarujący się Ojcu, dający się jako boski pokarm i w takiej postaci z nami mieszkający w tabernakulum. Maryjo, Matko Boga Eucharystycznego i nasza, oddajemy się Tobie.